Witajcie ponownie na hardreset info. W tym tutorialu pokażę Wam, jak przenieść dane na nowe urządzenie. Dla mnie jest to Samsung S25 Plus. Zacznijmy teraz. W tym filmie zrobimy to z pomocą oficjalnej aplikacji Samsunga. Nazywa się ona Smart Switch. Jeśli nie masz jej na swoim Samsungu, zawsze możesz ją pobrać przez Google Play Store. Więc teraz możemy faktycznie wybrać, z którego telefonu faktycznie chcemy przenieść dane. Ponieważ to jest mój telefon, kliknę, że chcę je otrzymać i chcę je wysłać. Stąd następnie klikamy, że chcemy otrzymać z Galaxy lub Androida. A teraz możemy wybrać, czy chcemy to zrobić bezprzewodowo, tak, czy za pomocą takcią kabla. Aby faktycznie to zrobić za pomocą Wi-Fi, telefony muszą być podłączone do tej samej sieci Wi-Fi. Oczywiście. Ale ja użyję kabla. Jak widać, mam kabel USB-C po obu stronach, ponieważ w ten sposób jest znacznie szybciej. Jak widać, podłączam mój stary telefon i podłączam nowy. Jak widać, mój nowy telefon teraz próbuje się połączyć, ale muszę to tutaj włączyć. I jak widać, S25 Plus teraz szuka danych do przeniesienia. I tutaj możemy zobaczyć, co naprawdę chcemy przenieść. Teraz, jeśli faktycznie przechodzisz na całkowicie nowe urządzenie, prawdopodobnie powinieneś zaznaczyć wszystko, ponieważ to przeniesie wszystko, a przez to mam na myśli dosłownie wszystko, ale jak widać, to zajmie trochę czasu, a nie chcę, aby ten film był dłuższy niż to konieczne. Więc na razie zaznaczę tylko konta, połączenia, kontakty i wiadomości, ale upewnij się, że możesz łatwo to zaznaczyć i przejść dalej. Więc kliknę dalej. I wtedy możesz zobaczyć, że właśnie teraz się przenosi, a ponieważ zaznaczyliśmy tylko bardzo niewiele opcji, to dosłownie już gotowe. Więc transfer zakończył się sukcesem. Pomyślnie przenieśliśmy wszystkie nasze połączenia, kontakty i wiadomości. Jeśli wybierzesz opcję wszystko, będziesz miał, cóż, znacznie dłuższą listę tutaj. Ale teraz możemy po prostu przejść dalej. Możemy kliknąć zrobione, zrobione. I wszystko gotowe, wszystko zostało teraz pomyślnie przeniesione. Więc jeśli uznałeś ten poradnik za pomocny, proszę rozważ polubienie i subskrypcję.